Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siądźcie na moment. Okej. Jest takie zdanie dzisiaj w tej Ewangelii. Sędzia rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. Wdowa w Biblii to jest coś, co jest najgorsze na świecie. To jest osoba, która nie ma nic. Jeśli Pan Jezus chce pokazać kogoś, kto jest w najgorszej sytuacji życiowej, jaką można sobie wyobrazić, to zazwyczaj pokazuje wdowę. Albo daje ją za przykład, albo opowiada o niej jakąś przypowieść. Wdowa to jest osoba, która y, y, jeszcze taka, która nie ma y, syna, nie ma kogoś, kto mógłby się nią zająć, nie ma nic. Nie dość, że nie ma praw żadnych, ponieważ w tym czasie u Żydów to mężczyźni byli nośnikiem całego prawa. To oni byli tymi, którzy zarabiają, którzy głosują, którzy mają prawa jakiekolwiek. Jeśli umierał mężczyzna, wdowa po nim nic nie otrzymywała, żadnego majątku, ale też nie otrzymywała żadnych praw. Była nikim. Otrzymywał ją syn, jeśli był, i wtedy mamą się zajmował. Ale jeśli syna nie było, to taka wdowa zostawała sama. Dlatego też Pan Jezus bardzo Zmyślnie, bardzo myśląc praktycznie, dał ją Janowi, swoją mamę, ponieważ inaczej by była niczyja, po prostu by nic nie znaczyła. A Jan się mógł nią zająć, ponieważ umarł jej syn, a wcześniej już mąż. Wobec tego yy, wdowa jest w najgorszej sytuacji życiowej. To jest pokazane najgorsza z możliwości. Yy, nie ma już gorzej. Jest totalnie zdana na łaskę czyjąś, jak dziecko. Jak dziecko, które mówi, mamo, kup mi cukierka. Albo mamo, zawiąż mi buta. Mamo, coś tam. Mamo, jeść. No cokolwiek. Wszystko jest zdane na, na łaskę czyjąś. Sędzia w tym opowiadaniu jest niedobry. To jest niedobry człowiek. On jest tak pokazany. Jako ktoś, kto jest pewny siebie, nawet o sobie mówi. Boga się nie boję, ludźmi gardzę, nie liczę się z nimi. Wobec tego zdaję sobie sprawę ze swojego, ze swojej pozycji, to prawda, ze swojej mocnej pozycji, ale też ze swojej jakiejś braku, braku miłosierdzia, braku łaski. Ale ostatecznie, co ciekawe, ten sędzia niedobry, który tak wie o swojej, tak jest pewny swojej siły, swojej pozycji, daje wdowie to, co go prosi. To, co potrzeba. Jak wdowa zrobiła to, że on ją posłuchał? Jak to zrobiła? Znowu sięgnę do interlinearnego, ale najpierw, najpierw do tłumaczenia żydowskiego. Żydzi przetłumaczyli bardzo śmiesznie. Jest takie tłumaczenie żydowskie, Żydzi, którzy uznali Pana Jezusa, ale tłumaczą to z perspektywy Żydów. Bardzo ciekawy komentarz. I tłumacz, wytłumaczyli, przetłumaczyli, że wdowa tam jest nazwana, taki dziwny wyraz, jest nazwana nudnikiem. Nudnik. Nie nocnikiem, tylko nudnikiem. Kimś, kto... Nudnik to jest ktoś, kto zanudza. Totalnie. Po prostu męczy aż do skutku. Zamęcza kogoś. Nudnik. Ktoś, kto cały czas gada to samo. Nudzisz, człowieku, nudzisz. To jest nudnik. I teraz w tłumaczeniu greckim, właśnie tym interlinearnym, które znacie i kochacie, tam ten wyraz dręczyła. On, on mówi, no naprzykrza mi się ta wdowa, naprzykrza mi się. Tam jest użyte takie, takie tłumaczenie, że dręczyła to znaczy dosłownie przyprawiła o sińce pod oczami. Takie długie, u nas skrócone. Dręczyła. Przyprawiła o sińce pod oczami. Nie do końca wiem, z jakiego powodu. Ponieważ może to być dwojaki powód, przynajmniej. Może tak być, że ze zmęczenia. Nie daje mu po prostu zmrużyć oczu. Kładzie się spać facet, a ona do niego już tam puka. No to tak jak ktoś by, ktoś kładzie się spać i telefon, kładzie się spać, znowu telefon. No chce zasnąć, telefon, ktoś przychodzi. Ciągle zawraca mu po prostu głowę. Żeby nie powiedzieć inaczej. Cały czas. I yy, po prostu zamęcza tego człowieka, że nie może zmrużyć oczu, więc ma sińce pod oczami ze zmęczenia. Kobieto, daj mi spać. A ona ciągle do niego przychodzi. Może też być tak, że ona by go po prostu pobiła. Ma taką siłę w sobie, no dawaj to, co chcę, bo już po prostu nie mogę wytrzymać. Czasem jest taka determinacja, Tak trzeba, tak, taka potrzeba czegoś, że już nie mogę się powstrzymać, że już nie będę dbał o kulturę, nie będę dbał o to, żeby jakoś dobrze wypaść, żeby ktoś mnie dobrze o mnie myślał. Nie. Po prostu już potrzebuję tego natychmiast. Natychmiast potrzebuję. Nie wiem, potrzebuję iść do lekarza, to w końcu go chwycę i mówię, ratuj mnie albo na przykład moje dziecko, ratuj. Nie dam ci odejść. Po prostu y, pobiję cię, jak mi nie pomożesz. Nie? Pobiję cię. Y, musisz mi pomóc. I to jest taka determinacja, że musisz, bo inaczej y, sobie nie, nie poradzę. Zupełnie. Taka prośba. Y, I on, ciekawy, bierze ją w obronę. Bierze ją w obronę. Bronimy czegoś, co uznajemy za wartościowe. Bronimy naszego domu, bo uznajemy, że jest wartościowy. Bronimy y, naszej y, pracy magisterskiej, bo uważamy, że jest wartościowa. Obronimy ją. A jeśli ktoś by potem chciał po tej obronie jeszcze ściągnąć coś z niej, obronię. To jest mój tekst. Mogę go pożyczyć, ale obronię go. Albo bronimy naszych bliskich, dzieci, rodziców, bo oni są wartościowi dla mnie. Bronimy też jakichś, nie wiem, ulubionych przedmiotów. Bronimy tego. Nie? Bronimy siebie samych, swojego, swojego ciała, też swojego umysłu. Tego, tego co mamy. Nie? Bronimy tego, ponieważ uznajemy, że jest wartościowe. Wartościowych rzeczy jesteśmy w stanie bronić. To znaczy, że ten, ta wdowa przekonała w jakiś sposób tego sędziego, że ona jest wartościowa na tyle, żeby on ją wziął w obronę, żeby on się nią zajął. Czyli wmówiła mu, przekonała go, słuchaj, jestem tak wartościowa, że musisz mi pomóc, że musisz mnie wziąć w obronę. Nie wiadomo, co się tam działo, ale musisz mnie wziąć w obronę. Jestem na tyle wartościowa. Czyli przekonała go o swojej wartości. Kiedy ostatnio modliłaś się tak, żeby nie pozwolić Bogu zmrużyć oka? Żeby po prostu nie mógł przez ciebie spać? Żeby ciągle musiał cię słuchać? Żeby nie mógł, no daj mi spokój, w końcu muszę się przespać, daj mi, tyle mam roboty w ciągu dnia, daj mi chociaż chwilę się zdrzemnąć. Nie, nie zdrzemniesz się, bo ci będę zawracać po prostu teraz gitarę cały czas, całą noc. Będę się do ciebie modlić, będę cię prosić, będę, będę ym, tak wręcz agresywna, że mogę cię nawet pobić za to. Że tak mi zależy na tym, że cię pobiję, jak mi nie, nie pomożesz. Ym, taka, okej, też uznanie tego, że on, że dla niego jestem absolutnie wartościowa, a, a wartościowy, ale żeby wręcz w cudzysłowie przekonać go o tym, że warto się mną zająć. Pan Jezus tego nie potrzebuje, oczywiście, bo On zna naszą wartość jak nikt inny.
Ale żeby, żeby samemu sobie uświadomić, nawet rozmawialiśmy z siostrami, na czym polega modlitwa prośby, żeby nawet samemu uznać, że ja jestem tak wartościowy, że Pan Bóg może się mną zająć, zainteresować. Że ta modlitwa prośby mnie ma przemieniać. Pan Bóg wie o mojej, o mojej wartości, ale ma mnie wręcz przekonać, Jego przekonując, siebie przekonuje, że jestem tak wartościowa, że Pan Bóg ma się mną zająć. Ma, się, ma mnie wziąć w opiekę. Bo to jest prawda. Jeśli chcesz mieć pewność wysłuchania przez Pana Boga, to macie być nudnikami. <laughs> Macie być nudnikami, takimi, którzy zanudzają Pana Boga wręcz. Po prostu w ten sposób, że jesteście nieustannie cały czas aktywne w proszeniu Go, w, w modleniu się do Niego, który nie daje się zdrzemnąć Panu Jezusowi. A jeśli trzeba, to nawet Go siłą porwać. Tak, żeby zostać wysłuchanym, zostać wziętym w obronę, ponieważ jesteście tak wartościowe, że, że warto, że po prostu Pan Bóg to zrobi bez problemu. Amen.